Główne czynniki z przeszłości, czyli z okresu dzieciństwa, które wpływają na kształtowanie się zaburzeń lękowych, które nam dokuczają w okresie w dorosłości, to jest przede wszystkim nadmierny krytycyzm ze strony rodziców, kontrolowanie, nadmierna opiekuńczość, wysokie wymagania stawiane przez rodziców, czyli presja, presja na oceny, presja na to, żeby być grzecznym, wkładanie dziecka w jakieś sztywne ramy, czyli w ramkę: dziecko, ty masz być takie i takie, a wszystko, co jest zgodne z Twoimi pragnieniami, swoim temperamentem, z Twoją nadruchliwością na przykład, jest negowane, krytykowane. I w tym momencie osoba dorosła, która idzie za swoimi potrzebami, wychodzi poza te sztywne ramy przekazane od rodziców, jakieś tam przekazy, przekonania na temat życia, no świadomie może wie, że robi ok, bo tego pragnie, natomiast automatycznie wzbudza to w nim lęk i bardzo często też poczucie winy. Kolejną rzeczą to jest no oczywiście doświadczanie w przeszłości jakichś traumatycznych rzeczy, czyli przemocy, odrzucenia ze strony rodziców, porzucenia, braku kontaktu, czyli niezwracanie uwagi na dziecko, pozostawianie je samemu, takie wychowanie w samotności, nie? Dzieciak z podwórka. Więc to też wpływa na kształtowanie się zaburzeń lękowych. No i oczywiście to jakieś różne katastrofy, traumy z okresu dzieciństwa.